Minecraft, ale dzisiaj wszystkie moby to gigantyczne mechy. A najgorsze, że moby w tym świecie mogą także z nich korzystać. Pytanie, czy uda mi się dzisiaj w tych warunkach pokonać smoka? Mylę państwo, każdy, kto chciałby jeździć w gigantycznym Zbyszku, zostawia łapkę w górę. O, że takim gigantycznym Zbyszku, co Creepera pokonał tutaj o... W sensie to są figurki, ale ja naprawdę będę takimi dzisiaj jeździł. Dobrze, tylko... tylko przepraszam bardzo. Dlaczego jestem u mechanika? No ale w sumie nieważne, bo ta strzałka ewidentnie każe mi kliknąć guzik. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale <laughs> kliknijmy, ja lubię guziki. Uuu, pato! Człowieku! Przegigantyczny Zbyszek! Przegigantyczny wieśniak! To jest bizona? Tam mamy... To, to jest pszczoła? Dobrze, nieistotne, najpierw musimy udać się do mechanika, mylę państwo, żeby to wszystko odpalić. Uuu, i rzeczy za darmo, ja lubię za darmo rzeczy, one są naprawdę spoko. I jeszcze chleb za darmo, o Jezu człowieku, jak dobrze. Czy to jest mechanik jakby... No, klucz masz, Quippy, dzień dobry. O, ucieka, panie, to trzeba naprawić, uszelka pod głowicą w Zbyszku wypadła. O, no on ewidentnie wygląda na głównego mechanika. Andrzeju, co się stało? Bla bla bla, że coś tam mechy, bla bla, so good i bla bla bla, trzy D spawnek. Dobra, dziękuję ci za informację. Spoko. Że tutaj jest ta drukarka trzy D, dzięki której mogą wydrukować mi dosłownie każdego moba, tak? Dobrze rozumiem? O, co, co ty robisz? Spawa, pa normalnie, można spa... O! Ty! Chyba go zepsułem. Dobra, ja nie mogę tutaj siedzieć, ja, ja, co prawda jestem mechanikiem, ale nie tutaj. Nie znam się na mechach, mylę państwo. Ty, klucz mogę po... U, dobrze, mam klucz! W takim razie, skoro musimy przejść grę, to wykorzystajmy pierwszego mecha. Żeby dostać się do wioski, najlepiej będzie wtopić się w otoczenie, więc weźmy sobie villagera. Uuu, pato jaki gałga. Jaki on ma nos gigantyczny! Sołtys byłby zazdrosny. Dobrze wygląda to nieziemsko, dwadzieścia jeden stopni, uwaga, uwaga, tu są helikoptery, a my musimy znaleźć teraz gdzieś wioskę i dostać Zbyszka, żelazo, zrobić różne rzeczy, dostać się jakoś do netheru. Można otworzyć szlaban, przepraszam bardzo. O, co to? Ty! Tam jest jakiś gałgan, widzisz to? Atakuje mnie! Dlaczego pigliny są w tym świecie? Przepraszam bardzo, ja widziałem kiedyś pigliny, to im zimno tutaj. Ty, człowieku, on mi zaraz zniszczy mojego villagera, ty, w nos mnie chyba trafił. Czekaj, pokonałem go. Ej, ich jest tutaj pełno, co się dzieje? To jest villager, to nie będzie takie proste, jak myślałem. O, człowieku, czekaj, weź wysiądź, co tutaj powypadało? To ewidentnie wygląda jak jakieś części, z których będę mógł stworzyć sobie nowego mecha. Ale muszę wsiąść, bo tam jest ewidentnie piglin w gigantycznym kurczaku mechu. A masz, gałganie, nie ma takiego bicia! Gdzie jest wioska, człowieku? Ja bym chciał do... O! Czy on zniósł jajko? Czy to jest squid? Ja nie, nie, nie wiem, o co tutaj chodzi. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak mi mecha zaraz rozwalisz mojego, to ja się do wioski nie dostanę. Dobra, to wygląda jak droga do jakiejś bardzo zaawansowanej wioski. Czy to aby na pewno jest wioska? Czekaj, co to jest za miejsce? Okej, dobra, może coś tutaj znajdę w tych domach. Weź, poczekaj chwilę, zaraz przyjdę, jaki on jest fajny. <gasps> Tu są kolejne mechy takie i tu są wiejskie, pa, normalnie kurok! Pięknie! Jak ja zawsze chciałem mieć mecha kuroka! A jak teraz? O, da się nim... A jak się?
Aaaa! Czy to jest kurczak nielot? Przepraszam bardzo, ale nim się nie da wyjść. Halo, o co tu chodzi? <laughs> Dlaczego? O nie! U, ej, da się, dobra, jajka znosi. Pa, zaraz będzie spoko.
One hour later.
Dobrze, udało mi się wydostać kurczoka! Pięknie, o, z jajka ma wybuchające, to jest jeszcze lepsze. Czekaj, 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 dobra. Kim ty jesteś, człowieku? Co się tu dzieje? Przepraszam bardzo, bo ja ci chyba trochę dom zniszczyłem. Dzień dobry. Czy to nie jest przypadkiem tak, że ja mogę tutaj wejść, okraść ich z jakichś rzeczy, które mi się przydadzą i po prostu sobie stąd wyjść? Ja bardzo bym chciał, żeby tak było, ale chyba tak nie będzie. Jeszcze mi się kurczak nielot trafił, super, dobra, lecimy do wioski, bo ja widziałem, że wie... Czy on jest Endermanie, przepraszam. Jajkiem go, jajkiem go, mylę państwo, nie ma takiego bicia. O, tak daleko chyba nie dorzucę. Patera z, z jajek, dobrze! No kurczak jest totalnym kozakiem, mylę państwo, tam Enderman w ogóle wypadł, ale nie będzie podnosić. Dobra, czekaj, weź się posuń, panie villageru. Idziemy do wioski, która jest tam z tyłu. Ups, czy to jest creeper? O nie, o nie, o nie, on może wybuchać, on może... On może naprawdę mocno wybuchać. Jeżeli ja wejdę do wioski i tam będzie Zbyszek w mechu Zbyszku, to to, to już za dużo dla mnie. O, ej, pająk! Weź to, weź to coś! Trochę nie rozumiem, dlaczego akurat pigliny jeżdżą w tych mechach, bo to trochę dziwne jest moim zdaniem, ale nieważne, dobra. Tam jest wioska i idzie wieczór. Prześpimy się, okradniemy żelazo i mam nadzieję, że uda mi się jakoś wejść do netheru. A da się takiego yy, mecha wziąć tak pod rękę, że tak se biorę i se rzucam i jest w netherze, czy ja w netherze będę musiał bez niego, bo ja tak bez niego to bym nie chciał. A nie da się tak jak w G T A po prostu wysadzić piglina i przejąć jego ten mecha? Fajnie by było. Pato, zwykłe moby mają jakąś szansę ze mną? Nie wiem. Chyba nie do końca. Dobra, kurczaku, zostań tutaj, idę się przespać. Ty, a tam co jest? A, dobra, stamtąd przyjechałem. <laughs> Nieważne. Dobra, ale gdzie w tej sytuacji jest Zbyszek? Bo ja naprawdę tutaj żelaza potrzebuję. O, jest, bardzo dobrze. Zbyszek, goń mnie. No i pięknie, dobra, ile dał żelaza? Pięć. Perfekcyjnie. Wow! No co jest? Uuu, człowieku, mechy mnie atakują, jak ja w mechu nie jestem, to jest nie fair. A tu kolejne, no nie, ej, no nie wie, ej, o, ty. No nie, ej, bez mechów jest naprawdę duży problem, żeby to się jakoś poruszać. Do kurczakowozu, dobrze. Chodźmy tam do wody, może jakoś to zrobić gravel i znaleźć gdzieś teraz portal, albo chociaż wiadro z lawą. Ej, jezioro lawy. I zaraz chyba wymienimy naszego mecha na Zbyszka i skończymy to takie atakowanie nas. Już do nas wtedy nie podejdą. Dobra, zostań tutaj, ty tutaj była chata kowala, to mogłem tutaj od razu przyjść, a nie tam się męczyć. O, ej, dobra, elegancko, to było dużo żelaza. O nie, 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 on mnie dragoni. Ty! On mi bąki wysyła we mnie! No nie gadaj, co jest? To, to mi się w ogóle nie podoba teraz. Idź sobie stąd! Pszczołami! W oko! Ty, pszczoła jest naprawdę mocna, ja chyba sobie pszczołę ogarnę na ten, na następne wyjście. Co on taki twardy, ten piglin? A mogę krzemień poprosić, a nie żwir cały czas, że wypada? Dobra, mamy to? I spadamy do bazy! Dobra, skoro jesteśmy w ba- O, ty, tu jest creeper! Ej, może creepera weźmiemy nawet. Dobra, na razie uno momento tu secundo. To jest skrzynka, co?
Tak można? Jakie dziwne rzeczy tu są. Dobra, ja wiem, że Zbyszek byłby fajny, no ale możemy do niego wsiąść. I Zbyszek, co robi Zbyszek, jak jest tym, on jest mechem? Może bić? Tak! Normalnie! Po Zbyszkowemu! Weselniakami! Pięknie, okej, ale kurczę, jeżeli ma teraz znaleźć lawę albo cokolwiek, to Zbyszek mi się nie przyda. Zbyszka to chyba weźmie na smoka. Teraz przyda nam się pan pszczoła. Nie! On nie lata, no bez jaj! Ale wypuszcza dobre pszczółki, one będą atakowały, dobra, niech będzie. Dobra, pojedźmy gdzieś tutaj i zobaczmy, czy gdzieś tutaj przypadkiem nie będzie portalu do Netheru. Co to jest za miejsce? Czekaj. Ła! Ej, no halo, oni mnie gonią! Dobra, to jest po prostu jakiś domek, nic więcej? A, to kopalnia, dużo żelaza możemy tutaj zdobyć. Ej, no całkiem fajnie. Dobra, jednak weźmiemy Zbyszka, ze Zbyszkiem czuję się trochę bezpieczniej. Dobra, tutaj jest coś, co wygląda jak portal, ale ja nie widzę tutaj nigdzie portalu. Ej, bo on jest chyba zakopany po prostu. Dobra, czekaj, trzeba zrobić łopatę. No i pa, to był pełny portal. Zbyszko, tylko ja nie wiem, jak ty tam wejdziesz. Nie, nie wiem, czy będę musiał ukraść coś na miejscu, a może coś dostanę. A może dostanę jakiegoś mecha na miejscu w Netherze? Dobrze by było to. Oby tak było. A to było więcej niż jeden portal, co się dzieje? <laughs> Co to za dziwny świat? Dobra, wchodzimy i patrzymy, co się dzieje. Okej, jesteśmy... Już widzę, że oni też mają mechy i mi się to nie podoba. O! O! A nie, ty ten stoi. Czy to jest mech dla mnie pro... To jest mecho Ender... Uuu... Tak! Mech Enderman. Bardzo dobrze. On tutaj bije, ale nie wiem, czy jestem w stanie się nim jakoś teleportować. Chyba średnio. Ale mogę nim niszczyć bloki, całkiem spoko opcja. Tylko teraz weź nim tutaj gdziekolwiek dojdź i... <laughs> cokolwiek znajdź, bez jaj. O nie, zły mech! O! Mogę się z nim bić? To jest mech Enderman? Wow! Co jest? Ej, dobra, weź go pokonaj, może z niego wypadną perły, czekaj. Ej, no, są! Czekaj, mamy perły, mamy coś jeszcze, a skoro znalazłem Endermana, to jeżeli znajdę na przykład Blaze'a, to dostanę z niego pałki? Byłoby dobrze, dobra, trzeba... Czekaj, ile dostałem pereł? Osiem! A to nie wystarczy, by trzeba dostać się jakoś... Ajajaj, gdzie ja teraz muszę się dostać? To ja mogę na nich wchodzić i ich po prostu utłukuję pato! O, kozak! Dobra, jest drugi Enderman, daj mi go utłuc i dawaj mi gałganie perły! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz! Wow! Co, on spadł? No nie wierzę, wpadł mi do lawy, no czemu? Ej, tam jest Blaze, czekaj, kurczę, ja muszę tam się dostać. Dobra, czekaj, mam mały problem, bo on sam do mnie tutaj przyszedł. O nie, o nie, utłucze mi zaraz. Pali mi się... O, co jest? Jak ja mam go zaatakować? Przecież ja nie mogę na odległość. No nie wierzę. Czekaj, jest Enderman, to tego da, da radę chyba pokonać znowu. A masz, a masz, a masz, tylko z Blaze będzie problem. Dobra, leży? Dobra, jest szesnaście pereł, jeszcze tylko jakoś tego Blaze'a muszę dorwać. Dobra, jest niżej, może dam radę teraz go utłuc. O, on normalnie do mnie strzela, chodź tutaj się tłuc. Dobra, uwaga! Jakieś moce mam, ale kurczę, on mi ucieka cały czas, no nie wierzę. Zaraz mi padnie mój mech i będzie duży problem. Tam już kolejni przychodzą, o nie, pół życia mi tylko zostało tego mecha. Mam go, jest!
Szybko, póki jeszcze mnie... O, no właśnie! O, no nie, nie wierzę. Ej, czekaj, czekaj, bo ten Enderman... Ła! Dobra, dawaj, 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 wyminąłem go jakoś. Czekaj, jest, okej. Spadamy stąd. Chociaż i tak będę musiał chyba sam już teraz przyjść tam do siebie z powrotem, gdzie byłem. On mi się nie zmieści, dobra, ja muszę jak najszybciej dostać się... Znaczy nie wiem, ile mam pałek. Jak najszybciej muszę dostać się do, do, do portalu. Dziękuję ci, mechu Endermanie, byłeś naprawdę przydatny, ale teraz muszę stąd uciekać. Dobra, tu jest portal. Szybko, szybko, szybko do Zbyszka i <laughs> może będę bezpieczny. Okej, jeszcze do tego wszystkiego jest noc najgorzej. Teraz będzie jeszcze więcej tych wszystkich mobów. Dobra, mamy osiem pałek, to na spokojnie nam wystarczy. Możemy zrobić sobie szesnaście oczu. Dobra, w którą stronę trzeba iść teraz do portalu? Okej, tam. No to się... <laughs> Ja chyba się prześpię najpierw, wiecie? Dobra, do portalu musimy iść gdzieś w tamtą stronę. Teraz pytanie, gdzie jest moja perła? Halo, e, przepraszam bardzo, gdzie, gdzie, gdzie ona poleciała? No nie gadaj, że tam na sam... O Boże drogi, na pewno na sam dół. Dobra, skoro teraz mamy Zbyszka... Zbyszek można na nich wchodzić? Bardzo dobrze, ale ja teraz wymieniłbym go na Creepera. Creeper będzie najlepszy, bo on będzie miał wybuchające małe creeperki. Chyba, nie wiem. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tam jeszcze tego koziorożca, ale mi się chyba nie przyda. Dziękuję ci, Zbyszku, byłeś bardzo fajnym mechem. Ale teraz przyszła pora na El Creeperino Mecha. Czekaj, co to jest w ogóle za miejsce? Co tu się dzieje? Przepraszam, halo. Mhm, aha, mhm, dobra, widzę, mhm, no są. Zippy! No to ty mi go teraz remontujesz, czyli jest gotowy do wyjazdu. Zippy, Trippy, co to są za imię? <laughs> Co się dzieje? Mamy skrzynkę. Wow, a coś... Mogę to wyjąć? Nie. Nie, no po prostu wziąłem... Creeper boxa se wziąłem. Po co mi ten creeper? Bez jaj. Dobra, wsiadamy do El Creeperino. Uuu, dobra, on fajnie jeździ i teraz tak. W którą stronę gdzieś tam mieliśmy iść? Dobra, wejdźmy na górę i zobaczymy stamtąd, gdzie perła poleci dalej. A jak on atakuje? O! Ej, faktycznie małe creepery przychodzą. O nie, o nie, o nie, mały El Creeperino chyba nie jest aż taki dobry, mam wrażenie. Dobra, na szybkości raczej musimy uciekać, bo tym creeperem to ja za dużo nie zrobię. Ej, co, to naprawdę jest słaby. Dobra, czekajcie, ja się przesiądę do villagera. On chociaż strzelał szmaragdami. O! Patera! Dobra, odblokowało się, bo coś się ewidentnie zepsuło wcześniej. A, to jest mój ziomek pszczoła, którego zostawiłem. Nie, nieważne. Dotarłem do jakiejś wioski. Co to jest za miejsce? Dzień, dzień dobry, halo, kim ty jesteś? Jaki ma długi nohal? To jest tartak, okej, super. I perłą musimy iść jeszcze tam dalej, gdzieś w tamte góry. Po niedługim czasie dotarłem do pustyni, na której jest wioska i zaraz obok jest outpost pillagerów. Dobra, wysiądziemy tutaj, tam nawet jest piramida. <laughs> Dużo rzeczy, zaraz zobaczymy, w którym miejscu dokładnie perła będzie mi dalej kazała iść, bo ona gdzieś tam mi każe. U, dobra, bardzo dużo złych mechów znowu się tutaj pojawiło, czekaj, w którą stronę do perełki? U, o. Ej, tam mi każe iść, czekaj, to, to co, to, to jest pod tą wioską? Ale byłyby jaja, jakby pod tą wioską to było. Dobra, jednak villager jest bardzo, ale to bardzo mocnym mechem.
Podejdźmy tutaj i zobaczymy. A może to tam mi prowadzi? Ja nie wiem, gdzie mnie to prowadzi w ogóle. Okej, to jest centralnie pod tą wioską, co się dzieje? Dziękuję ci, mechu villageru, byłeś naprawdę bardzo fajnym mechem, ale teraz muszę iść dalej sam. Ja mam nadzieję, że w Netherze w Endzie będzie coś na mnie czekało, bo jak nie, to będziemy mieli mały przypał. Dobra, czy jest gdzieś tutaj wejście? O, co? Nie, to jest woda, no bez jaj. Woda na pustyni? Dobra, kopię się gdziekolwiek, nie ma większego znaczenia, naprawdę. Tylko serio, oby tam był jakiś mech, bo no ja nie wiem, co ja zrobię tam na miejscu. Okej, coś czuję, że chyba nie trafiłem. O jest, trafiłem! Nice! Dobra, tylko teraz weź jeszcze znajdź portal, nie? Ło. Dobra, możemy odpalać portal. Dwa oka już nawet były. Tylko teraz szczera prośba, co tam na miejscu będzie. Chyba coś było. Opa! Gdzie teraz będę? Okej. Okej. Gorzej, że ja nic nie widzę, a za to widzę same tej mechy endermany z piglinami w środku. Nic się nie stało, wcale nic się nie stało, cały czas żyję, w ogóle nie zginąłem, nic w ogóle nie miało miejsca. A! No i bez jaj! Ej, tutaj jest jakiś mech, on jest dobry, bo ma inne kolory. Co to jest za mech? Kim jesteśmy? Nie wiem. On wygląda jak... On wygląda jak Wither, a co on może robić? Okej, on może tylko pacać, ale pacanie to nie jest najlepsze, co może być. A masz, czy ja się z piglinami będę bił, czy ze smokiem, bo już sam nie wiem. Dobra, jednego pokonałem i coś dostałem, nieważne. Ej, tam stoi Villager mech! Dobra, podmianka, trzeba wsiąść do Villagera. Okej, co teraz? Czy jestem w stanie w ogóle to zniszczyć, te, te wieże, czy to, to nie ma takiej opcji w ogóle? Dobra, wszystko mamy i w smoka teraz! Da się go tak zaatakować, proszę, żeby się dało. To bez jaj, co jest? To, nie, to smoka nie atakuje, no jakim cudem? No ale mam miecza, smok, nie wiem, co patrzysz na villagera, nie wiem, co się dzieje, dobra. <laughs> Czekaj, a daj mi tamtego, może tamten będzie mógł atakować. Ała, wcale nie zginąłem kilka razy próbując z nim walczyć, ale pokonałem go bardzo dobrze, panu villageru. Trzeba zakończyć tą grę, bo już nie chcę więcej. No ale coś tak czuję, że ja jako ten mech też tutaj nie wejdę. Raczej nie ma w ogóle takiej możliwości chyba. Czekaj, czekaj, da się? Nie. <laughs> Dobra, to idę sam.
Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za trzy, dwa, jeden.